Tam minęły 4 godziny od nagrywania pierwszego filmu na tym kanale, gdzie sadziłem sobie te trzy rzeczy. I tak się składa, że czy ja to dam radę z kamerą? No. Trzeba to obciąć, bo no niestety. O, zobaczcie, o. Da radę? Kurde, jedną ręką to ciężko. Ale o! No bo one tak łatwo nie wyrosną, więc o, patrzcie, im trzeba obcinać. I one po prostu potem wyskoczą. Kaktus będzie długo rósł. Oj, długo.
Prawie 8 lat. Teraz zabrałem się za układanie kamyków, tak aby zrobić sobie, no takie wiecie, kółeczko fajne, żeby tam można było sadzić różne rzeczy. Także no, wziąłem kamienie i przesadzałem. Jeszcze musiałem trochę poobcinać i tam posypywałem. No dobra. A jeśli chcecie więcej filmów z ogrodu, no to oczywiście łapkujcie, subskrybujcie i wysyłajcie, co mogę zrobić. No i zobaczmy.
Już to żywiej wygląda, nie? Wyczekujcie kolejnych filmów. Zobaczcie, jaki piękny ogródek. No, jak będę po prostu zbierał kwiatki jakieś kolorowe i tu wsadzał. Cieszę się na ten mini ogródek, bo będzie to fajnie wyglądało.